Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku pięć sposobów na. Na dworze robi się szybko ciemno i często piszecie nam, że szukacie ciekawego zajęcia na zabicie nudy. Dobrze się składa, bo niedawno wystartował konkurs Done in sixty Seconds, w którym możecie zabawić się w reżysera, stworzyć film i stanąć w jednym szeregu z największymi gwiazdami Hollywood. Nie potrzebujecie do tego nie wiadomo jakiego sprzętu. Wystarczy dobra zajawka i pomysł. Oglądajcie nas do końca, aby poznać więcej szczegółów, a jeśli już teraz chcielibyście ubarwić swoje filmy ciekawymi efektami, to mamy dla Was kilka patentów. Zobaczcie jakich.
Zastanawialiście się może, jak sprawić, aby ożywić przedmioty na filmie? Jest na to prosty sposób. Zobaczcie. Aby wykonać taki efekt, musimy ustawić aparat fotograficzny najlepiej na statywie i wykadrować naszą scenę. Teraz umieszczamy nasz obiekt na planie i wykonujemy nim sekwencję ruchów, gdzie jeden odpowiada jednej fotografii. Pamiętajcie, im więcej zdjęć, tym film będzie bardziej płynny. Pozostało już tylko połączyć całość w dowolnym programie do montażu wideo i gotowe. Dzięki takiej animacji poklatkowej uda się Wam wprowadzić w ruch prawie każdy przedmiot. Co najważniejsze, taki efekt można uzyskać nawet telefonem komórkowym z funkcją aparatu.
Każdy z nas czasami chciałby zatrzymać cały świat po to, aby dokładniej mu się przyjrzeć. Dziś pokażę Wam, jak to zrobić. Oglądajcie. Jak sami widzieliście, kawałek filmu wyglądał kozacko, no ale uwierzcie mi na słowo, że sekret tych ujęć jest bardziej banalny niż Wam się wydaje. Wystarczy zaangażować znajomych, no i poprosić ich, aby w odpowiednim momencie zastygnęli jak słupy soli. Zobaczcie, jak będzie to wyglądało. Słuchajcie, myśleliście, że do wykonania hollywoodzkich efektów potrzebujecie worka pieniędzy i niesamowicie mocnego sprzętu? Otóż nic bardziej mylnego, wystarczy dobry pomysł, no i odrobina inwencji własnej.
W jednym z ostatnich odcinków o studentach mogliście obserwować, jak sztaba prowadzi rozmowę kwalifikacyjną sam ze sobą. Oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, abyście i wy spróbowali wykonać ten efekt samodzielnie. Zobaczcie, jak to zrobić. Najpierw wybierzcie stabilne miejsce, które będzie planem waszych nagrań.
Następnie zarejestrujcie kwestie, które chcecie powiedzieć zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. Dla ułatwienia możecie zrobić to ze znajomym. Czas wrzucić materiał do dowolnego programu do obróbki wideo, który ma możliwość korzystania z maski. Po jej stworzeniu ustawiamy jeszcze rozmycie krawędzi, dzięki czemu nie będzie widać różnic między dwoma nagraniami. Pozostało już tylko umieścić jeden materiał nad drugim i dociąć odpowiednio ścieżki audio.
Panie Sebastianie, czy może mi pan powiedzieć, co do licha robi tutaj ta choinka? No wie pan, no jest okres świąteczny i chciałem pokazać, że jestem na czasie z tym, co dookoła się dzieje.
Jak widzieliście, nie trzeba mieć brata bliźniaka, aby wystąpić wspólnie w jednym nagraniu. Zabieraj mi swoje ciuchy. Ua. Ach, dzięki, stary.
Pewnie znacie z reklam telewizyjnych efekt, w którym dana rzecz jest pokazana z trzystu sześćdziesięciu stopni. Zaraz pokażę Wam, jak zrobić specjalny sprzęt do tego typu ujęć. Zobaczcie. Na początku nawiercam drewnianą paterę na środku i mocuję na niej okrągłą podstawkę za pomocą śruby. Następnie nawiercam paterę przy krawędzi i w tym miejscu mocuję kamerkę. Teraz do podstawki przyklejam koło z brystolu oraz prostokątny kawałek do krawędzi patery naprzeciwko kamerki. Pozostało całość odpowiednio doświetlić i gotowe. Tym sposobem stworzycie bardzo fajną wizualizację swojego produktu, a także przy odpowiednich ustawieniach kamery uzyskacie genialny efekt slow motion. Sami spróbujcie.
Jeśli lubicie filmy Hitchcocka albo Spielberga, to na pewno nie raz zastanowiliście się, jak uzyskać efekt oddalającego się tła. Zobaczcie zatem, jak to zrobić. Do wykonania tego efektu potrzebujecie tylko kamery lub aparatu z zoomem. Albo oddalacie się kamerą jednocześnie robiąc zbliżenie, albo przybliżacie się kamerą do obiektu lub osoby, jednocześnie oddalając zoom. Pamiętajcie tylko, że na pewno będziecie potrzebować kilku prób, gdyż opanowanie takiego ujęcia nie jest takie łatwe. Vertigo Effect to popularne ujęcie, które pojawia się w wielu filmach, a nawet możecie je znaleźć w teledysku Thriller Michaela Jacksona.
To już wszystko, co dziś przygotowaliśmy. Mamy dla Was jeszcze małego bonusa, ale zanim o nim opowiemy, musicie potwierdzić swoją pełnoletność. Kliknijcie w odpowiednią adnotację lub w link w opisie.